Czy skin za 200 vdolców Fortnite nadchodzi do gry? Jest to możliwe, powiem wam dokładnie, co wiadomo o nowym evencie, jak odebrać 4 darmowe rzeczy z nowego eventu, 3 dodatkowe rzeczy z kolejnego eventu i masa nowych rzeczy, która trafiła do Fortnite'a podczas ostatniego update'u i musisz o tym wiedzieć. Ale ty pamiętaj, zostaw tylko subika, łapeczkę w górę, wpisz kod kamstar2 Fortnite, jeśli ci pomogłem i wbijaj na Twitcha, gdzie codzienne streamy i gry z widzami, link w opisie, Instagrama, Twittera, TikToka, a my lecimy. I szybki newsik dla was, jeśli chcesz fajną mapę do 1v1, wbijaj na tą mapę od Veles Production, ta mapa ma 0 delaya, najlepsze FPS-y, wszystkie OG fajne przedmioty jak spazik, emeczka idealna do potrenowania, plus oczywiście możesz grać solo ze znajomymi, albo jeśli nie masz z kim grać, to jest na mapie system wyszukiwania graczy, więc zawsze kogoś znajdziesz. Wbijajcie, a my lecimy. Pierwsze co ważne, właśnie powrócił jeden ze starych skinów do Fortnite'a, J Balvin powrócił kilka dni temu do Fortnite'a. Jest to skin muzyka, którego nie było około prawie rok i co mega ważne, również na liście rzeczy, która była właśnie z J Balvinem zaktualizowana, było jeszcze kilka innych mega rzadkich rzeczy, o których na pewno chcesz wiedzieć, czy one powrócą. Jest na to szansa, ale nie jest to nic pewnego, więc potraktujcie to jako totalnie ciekawostkę. Z J Balvinem na liście również były takie skiny, na przykład muzyczne jak Bruno Mars czy Anderson .Paak, których nie było mega dawno temu w Fortnite'a i mega dużo graczy czeka na ich powrót, także dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście je kupić i czy robimy na nie jakiś fajny konkurs dla osób z kodem Kamstar2 w sklepie. Drugi skin, na którego każdy w sumie czeka i również był on na tej liście, jest to oczywiście Kratos wraz z Lewiatanem. Jak wiecie, Kratos i Lewiatan finalnie nie powrócił do Fortnite'a. Dlaczego? Tego niestety nikt nie wie, pomimo że był on zupdate'owany około 3-4 razy i co ciekawe, ten skin dalej znajduje się w API sklepu, co oznacza, że w sumie może wejść każdego dnia do Fortnite, ale czy wejdzie? Tego niestety nie wiadomo. Dlaczego, bo zauważcie, że Epic totalnie nie zmienia teraz sklepów, dosłownie przez ostatni miesiąc mieliśmy cały czas te same rzeczy w sklepie Fortnite i Epic dosłownie teraz nic nie robi, być może dlatego też, że znajdują się oni na urlopie i niestety obecnie mało będzie działo się w Fortnite, ale mamy nowe informacje, dlatego że być może parę fajnych rzeczy pojawi się dokładnie w najnowszym update'cie, czyli jak Epic wróci z urlopu, wtedy prawdopodobnie otrzymamy nową kolaborację z Piratami z Karaibów, nowy mini karnet bojowy właśnie z tą kolaboracją, parę innych rzeczy jak darmowe wyzwania, no oczywiście rzeczami jak na przykład kilofy, malowania czy jakieś lotnie do zdobycia za wykonanie zadań i jest to mega możliwe. Często też pytacie, Kamstar, czy to możliwe, żeby Epic dał nam darmowego skina na wakacje, jak w poprzednich latach. W tym momencie niestety nic o tym nie wiemy, więc bardzo możliwe, że takiego skina niestety w tym roku nie otrzymamy, bo sam event letni obecnie jest dosyć słaby, ale o nim zaraz wam powiem. Z mega ważnych rzeczy również warto wspomnieć o tym, że Epic zmienił bardzo mocno rankedy, dokładnie do 18 lipca, czyli chwili powrotu Epica do pracy, mamy zmienione rankedy, co oznacza, że nie znajdujemy na nich na przykład samochodów z obecnego sezonu, na przykład nitro pięści, czy paru innych rzeczy, które denerwowały graczy, więc w teorii rankedy są teraz naprawdę ciekawym trybem do gry i również mega często pytacie, Kamstar, czy będzie można skorzystać z mega mocnego triku na początek tego sezonu. Trik oczywiście działał zawsze w ten sposób, że jak zaczniemy nowy sezon, dostaniecie dodatkowy karnet bojowy, no w sumie za darmo, bo płacicie tylko za jedną ekipę, a dostajecie rzeczy z poprzednich dwóch ekip. Jak to możliwe?
Trik dokładnie zadziałał w ten sposób, że jeśli kupiliście trik z ekipą w Fortnite dokładnie w momencie na przełomie dwóch sezonów, to wtedy otrzymywajcie rzeczy dokładnie na dwa sezony, płacąc tylko w sumie za jeden sezon. Trik działa tylko dokładnie raz w sezonie i trzeba go zrobić chwilę przed końcem danego sezonu, bo tylko wtedy on działa i jak najbardziej ten trik będzie działał i będziecie mogli sobie zgarnąć wtedy karnet bojowy za pomocą tego triku, aczkolwiek o tym nagram wam filmik dokładnie, jak będzie to już działało, czyli pewnie za jakieś 2-3 tygodnie. A odnośnie tytułu odcinka i skina za 200 vdolców, pytacie mnie, Kamstar, czy faktycznie będzie można zdobyć tego skina, bo w poprzednich eventach faktycznie dało się to zrobić. Cały event polegał na tym, że opiera się on na akcji restartu. Akcja restartu właśnie trafiła do Fortnite'a w sumie całkiem niedawno i ona zawsze polega na jednej rzeczy. Po prostu grasz ze znajomymi i wbijasz sobie takie specjalne punkty. Za nie otrzymujesz dokładnie 4 rzeczy. Jest to dokładnie lotnia, jakieś tam kilofy, lotnie, plecaki, malowania i jeśli zdobędziesz to wszystko, to w poprzednich eventach dało się wtedy kupić skina za 200 vdolców. Jak to możliwe? Już wam tłumaczę. Event działa w ten sposób, że ma zachęcić graczy po prostu do grania w Fortnite i masz około jeszcze 3 tygodnie na zdobycie tych rzeczy totalnie za darmo. Jedyne co musisz zrobić, to po prostu znaleźć jakiegoś znajomego, który grał mało w Fortnite'a i po prostu z nim sobie pograć. Wtedy zdobywasz te punkty i idą one mega szybko, bo ja ostatnio w godzinę zdobyłem chyba 2 albo 3 nagrody, więc zrobiłem ponad połowę tego eventu. I dokładnie jak miałby działać ten skin? Skin działa w ten sposób, że jeśli odbierzesz te wszystkie rzeczy, to następnie jeśli Epic dodałby do sklepu skina dokładnie z tym całym zestawem, to moglibyście go kupić praktycznie za darmo. I jak to działa? Już wam tłumaczę. Epic obecnie te przedmioty jak te lotnie, kilofy i inne rzeczy rozdaje po prostu za darmo, aczkolwiek w późniejszym czasie prawdopodobnie trafią one normalnie do sklepu Fortnite, co oznacza, że jeśli masz je odebrane, to nie będziesz mógł ich kupić, bo będziesz po prostu je już posiadał, aczkolwiek przy tych często zestawach Epic dodatkowo dodaje jeszcze jedną rzecz, jest to najczęściej jakiś specjalny skin, jest to albo nowy totalnie skin, albo jest to stary skin i wtedy każda osoba, która ma na przykład te rzeczy właśnie darmowe zdobyte, ma również obniżony ten zestaw o taką ilość fałdolców, jaką macie właśnie zdobytą w tych rzeczach, co oznacza, że jeśli masz na przykład wszystkie 4 rzeczy odebrane i Epic zrobi znowu pakiet z tym skinem, na przykład jakimś nowym, przypuśćmy jakimś najkad żelkiem czy coś, bo taki jest motyw obecnej akcji restartu, to wtedy ty otrzymujesz rabat za każdy tak naprawdę przedmiot, jaki posiadasz, co oznacza, że jeśli przypuśćmy pakiet kosztowałby 2000 fałdolców, a ty miałbyś wszystkie te rzeczy, to możesz go kupić wtedy na przykład za 200 fałdolców. I tak samo działało to właśnie w poprzednich eventach, gdzie na przykład widzowie kupowali ognistą Renek Riderkę dokładnie za 200 fałdolców, czy na przykład ogniskową również za 200 fałdolców, pomimo że te skiny normalnie kosztowały między 1200 a 1500 fałdolców i jak najbardziej polecam wam to zrobić, jeśli Epic faktycznie coś takiego zrobi. Oczywiście nie jest to pewne, bo parę takich eventów wcześniej mieliśmy, ale wszystko finalnie zależy od Epica, czy kiedyś faktycznie taki zestaw by dodali, aczkolwiek jeśli chcecie to zrobić, jest to mega proste, bo jedyne co musisz zrobić, to wbijasz do Fortnite'a, wykonujesz wszystkie zadania z akcji restartu, która potrwa jeszcze 3 tygodnie, zdobywasz te rzeczy i wtedy jeśli Epic zdecyduje się dodać specjalnego skina właśnie z tym zestawem do sklepu, na przykład w ciągu kilku miesięcy, to ty będziesz go mógł kupić z mega dużą obniżką, nawet do 200 vdolców i jest to jak najbardziej legalne, no jest to po prostu zestaw, który gracze obecnie mogą zdobyć za darmo, robiąc te zadania, a później będzie normalnie można go kupić w sklepie Fortnite, więc osobiście polecam wam to zrobić, ale tak jak mówię, nie gwarantuję, że Epic coś takiego faktycznie wprowadzi. I tu jeszcze szybkie info na temat nowego eventu, który startnął dosłownie moment temu. Jest to event dokładnie z trzema rzeczami, które możesz zdobyć. Jest tam na przykład lotnia, czy dwie inne fajne przedmioty. Co trzeba zrobić? Są to specjalne wyzwania, które znajdziesz teraz w Fortnite jako wyzwania wakacyjne. Jest to na event wakacyjny i wystarczy wejść do Fortnite'a w zakładkę zadania, a następnie zjechać na sam dół i po prostu poszukać tam zadań. No właśnie na wakacje jest to event, który odbywał się co roku i daje on wam po prostu za wykonywanie danych zadań, po prostu danego dnia, specjalne nagrody i punkty za wbicie wszystkich tych właśnie rzeczy. Otrzymujesz po prostu właśnie te lotnie i inne mega fajne przedmioty, więc warto sobie je odebrać, bo event jest po prostu na te 2 tygodnie, jak pracownicy Epic są po prostu na wakacjach. I również pytacie się mnie, Kamstar, a czy jest szansa, że będzie jakiś wakacyjny turniej, na przykład o darmowego skina, lotnie, kilofy czy jakieś inne rzeczy, jak to miało miejsce w poprzednich latach. W tym roku prawdopodobnie żadnego takiego skina nie będziemy mieli w evencie Fortnite'owym, jakim jest turniej. Skąd to wiemy? Dlatego, że Epic obecnie znajduje się na urlopie, wracają oni z urlopu dopiero pod koniec tego miesiąca, no i prawdopodobnie przez ten czas, przez te 2 tygodnie nie będzie żadnych turniej o skiny, bo Epic jak jest na urlopie, to takich turniej po prostu nie robi, co oznacza, że później raczej też już czegoś takiego nie zrobi i jedynie w poprzednich na przykład latach było coś takiego, że niektórzy youtuberzy z zagranicy czy streamerzy tacy jak Ninja otrzymywali kody na darmowe wakacyjne skiny. Teraz może być podobnie i jeśli Epic by się zdecydował coś takiego zrobić, to oczywiście dam wam znać na live'ach czy na moim Discordzie, u kogo takie kody można zdobyć, ale wtedy działa zasada, kto pierwszy, ten lepszy. Pamiętajcie, subik, łapka w górę, kodzik kamstar fortnite i wbij na Twitcha, link w opisie, Instagrama, zostawić followka, aż poprzednie filmy. Trzymajcie się, cześć!